I kolejna głowa kota. Na pewno jest zwiększony drop rate tych wszystkich itemów z przeciwników, żeby właśnie nie musieć tego farmić, a móc sobie potestować. To jest kolejna pułapka. Okej, to jest prosty dungeon, widzę. Oprócz tego, że są pułapki. Dobra. Miałem nadzieję, że te strzały coś więcej im zrobią. Ale widzę, że tak średnio. Kolejna żabka. No hello. Dobrze. Słaby ten Fallout, bajkowy Stalker. On <clears throat> nie jest bajkowy. Po prostu Stalker jest zajebiście mroczny, tak bym powiedział. <laughs> Dobra. Co to jest za boss, bo ja nie pamiętam. Ty tu zawsze jesteś? No przestań spamować, typie. On chyba zabiera statystyki. Tak, jestem grubasem znowu. Stop! O, o. Patrole, patrole, nie, nie. Ja pierdolę Frostbite. Nie. Nie. Kurwa. Banished Knight. Co? Banished Knight Engwal? Okej, zobaczymy, co to jest. Za późno za wodę. A czy ja teoretycznie klikałem przycisk niepotrzebnie tego. Chciałem klikać, pić i klikać uderzenie w ziemię tym umiejętnością broni, a strzeliłem prądem i to był zły pomysł, więc prawie umarłem. A, dobra, są pieniążki. Usiądziemy sobie. Więcej HP. Dużo więcej HP. Chcę więcej HP. Ej, mam 50 punktów HP wciśnięte, mam 4200 HP, a ten bar jest króciutki ciągle. What the fuck? A mam jeszcze tutaj plus 12 wigoru. Mam tutaj plus 12, ojej, procent HP chyba, tak? A tego jest wciąż mało. Dobra. Kolejne dwa dungeony są tutaj gdzieś. Nie pamiętam gdzie dokładnie nigdy, ale Pójdziemy tam. Tam w jednym chyba jest w ogóle Uchigatana normalnie. Przy szkieletach, tak? Tak. On jest chyba tu na górze. Aleksandra już uratowaliśmy, więc tyle dobrze. Zobaczymy, czy zamiast Uchi jest coś innego, czy jest rzeczywiście Uchigatana. Jako skarb. O, to już tutaj. Tetris, mamy problem. Jaki macie problem? Mam nadzieję, że nie ze mną. <laughs> Dobra, co to jest ten gość? O, okej. Wróć do domu. Przyzwiemy go sobie na przyszłego bossa i zobaczymy, jak to będzie działać, jak to będzie wyglądać. Dobra. Standardowo, bufy. Cyk, cyk, cyk. I tyle. Usiądź. Nie będzie koda? O nie, tylko nie to. Jak żyć bez koda? Umierają od razu? Umierają, dobrze. Zajebiście, że mam ten... Fuck, buff. <laughs> Nie ma koda, nie ma życia. Ja jakoś nigdy za kodem nie przepadałem. Halo, wstań. Też wstaniesz? 3000 damage'u równa. Czekaj, to są jeszcze nie umarli, nie? To te... Co mnie tutaj strzela? Więc mógłbym jeszcze założyć talizman od damage'ów nieumarłych i bym miał jeszcze więcej damage'u. Nawet tak nie mów, Tetris. To nie są fajne żarty. Czy coś na mnie wyskoczy? Nie. Z przodu tylko. Popełniamy sudoku, a nie seppuku. Halo, czemu? Aha. Ja ich biję z takim damage'em, nawet nie mając statystyk w tą broń. Dopiero teraz będę miał statystyki, okej. Okay. Czekaj, a gdzie się wychodziło po tą Uchigatana? To nie było gdzieś tutaj przypadkiem właśnie? Byłbym przysiągł. Czy tu jest zakręt i ja go nie zobaczyłem? Oczywiście, że tak. I tu jest Uchi zawsze. I jest zawsze Uchi, okej. Teraz 6000 damage'u. Okej, szkielety nie mają szans ze mną. No. Wstawaj, panie szkieletu. Dobra, kij z nim. Teraz wstaję. Kij z nimi, biorę rzeczy i spierdalam. Za mało run dają, żeby się z nimi bawić. Szkielety go nienawidzą. Odkrył jeden sposób. Uuu. Inseparable Sword. Co to jest za miecz? Nawet go nie kojarzyła z podstawki. Okej, trochę dużo ich się zrobiło. Muszę przyznać. Gonią, gonią, kurwa, przez cały dungeon, pojeby. I tak mi nic nie zrobicie. Ja nawet nie pamiętam, jaki tu jest boss w tym dungeonie, bez kitu. Kot? Nie, kota już biliśmy. Arr. Zabójca czarnego ostrza. Dobra, rycerzyku, napierdalaj go, zobaczymy, jak sobie poradzisz.
No powiedziałbym, że kurwa średnio <laughs> raczej. Zrobił go jak dzieciaka. O fuck, on nabija ten debuff. He. On tak będzie iść powolutku za każdym razem? O Boże, co, czemu tak mało damage'u? A ogień? Ogień omija. To jest instant, on się po prostu nad nim pojawia, więc tego ominąć nie może. Ta wielka pała zasłania mi cały ekran. <laughs> To jest największy jej problem. Okej, mamy dagger i mamy... Uuu, 20 run lorda! Runy władcy, ja pierdolę. Zajebiście. To brzmi jak w chuj hajsu. Ręczna balista. Ręczna balista zazwyczaj jest na tej wieżyczce, którą ominąłem. Właśnie tutaj był jakiś fanatyk z sierpem i młotem. Kozacki ten Fallout. Nagle jednak kocha. Fallout jest naprawdę fajna gra. Znaczy nie wiem jak 76, bo w niego nie grałem. Ja się zraziłem po jego pierwszych recenzjach. Ale też wiem, że jego naprawili dość mocno po jakimś czasie. 40 koła. Okej, myślałem, że więcej będzie, szczerze mówiąc. Cofniemy się to wydać od razu. Żeby w razie czego się nie wyjebać z tymi pieniędzmi. Jeszcze brakuje. Do 60 chcę dobić HP. I zaczniemy dalej iść w ofensywne staty wtedy. Dobrze, został mi jeden dungeon gdzieś tutaj, przy wodzie on jest. Chyba muszę zejść na dół, prawda? Chyba tak. Szkoda, że Fallout jest taki cukierkowy. On nie jest, znaczy... On nie jest cukierkowy. <laughs> Dobra, kryty. A, 25% HP odzyskują. Czyli backstaby, kontry po pary, kontry po złamaniu postury. Dobra, na razie nic nie zmieniam stąd chyba. Te wszystkie rzeczy są mi bardzo przydatne. No to na dół. Miałem wpierdalać ten... Stópki, zapomniałem. Stópki kurze. Przed śmiercią bossa. Lilie Triny przydadzą się, bo mogę robić teraz... Jak to się nazywało? Znowu zapomniałem. Ojej, za daleko. Nie, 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 to nie tu. Chyba tu na górze, tak? Smary, o, smary mogę robić. Co robi Genshin Impact w bibliotece twoich gier? Brzmi, jakby cię zdradził po prostu. Czekaj, to nie to? Czy ja źle pamiętam? Czy to jest niżej, czy to jest gdzie? Ura.
Ura. Nie no, na pewno nie tu. Na pewno po tej stronie mostu. Czy ja po prostu ominąłem na dole, jak byłem? Wejście gdzieś? Tak, ominąłem tutaj. Dobra, czas na buffy. Hyc. Ej, czekaj! Skoro można stakować buffy, to może jednak powinienem... Czy Selen nie sprzedawała przypadkiem buffa na magiczną broń? Mogę jakąś tanią różdżkę sobie załatwić i jeszcze buffić się na magiczny damage. I to by było jeszcze więcej damage'u. Dobra, w tym dungeonie na samym końcu jest talizman, który używałem chyba na jednym runie, na bow runie, na końcówce. Czyli w momencie, kiedy jesteś bardzo lekki, masz więcej damage'u fizycznego konkretnie. Więc niekoniecznie byłby to dobry raczej pod mój build talizman. O! Ale może go zmienili. Że może nie chodzi teraz tylko o damage fizyczny. Tylko może o każdy damage, nie wiem. Bo teoretycznie nawet jakby go zbufili, o fuck, i dawali też inny typ damage'u jako buff, to i tak w sumie lipa, bo... Czwórki, o pięknie. Tego nie było tu wcześniej na pewno. To i tak w sumie lipa, bo no trzeba się rozebrać, a tutaj każda część mojego ekwipunku daje mi bonusy jakieś. Więc jestem ciekaw, czy to jeszcze jakoś inaczej zmienili. <laughs> Jaki pojeb kazał ci grać w Genshina. Dobra, ja chyba iść w dół, ale pójdziemy w górę jeszcze. No, to jest tylko mech. Mech. Proszę mnie podleczyć, bo mnie wilk ugryzł. Dobrze, że wilki nie dają jakiejś, nie wiem, wścieklizny. To nie pasowałoby, żeby dawały właśnie madness. Te smary będę sobie raczej zostawiać na bossy takie trudniejsze. Nie te tutaj na początku. Mhm. Halo! Laserowa dzida. Fuck. Uuu. A propos smarów. Smar ognia. Oj. Ja to zazwyczaj lecę na sam koniec od razu, ale chyba warto tu wszystko zrobić. Bardzo chciałbym znaleźć jakąś broń, która jednak jest po pierwsze duża, po drugie daje mi możliwość zmiany Ash of War. Bo ta broń nie mogę, mam tylko ten Golden Land i to jest koniec. <laughs> Spadł i się zabił. Czekaj, co? Wczoraj chciałeś się przekonać do The Last of Us, ale jak po godzinie chodzenia przed siebie i słuchania pierdolenia dwóch nastolatek nie mogłem <laughs> nawet celować, a dopiero strzelać, to się wkurwiłem i wyjebałem tą grę z powrotem do biblioteki. Ale to też nie lubisz strzelać na padzie, tak jak ja? Czy co?
Znaczy ja mówiłem wielokrotnie, że gry takie jak The Last of Us to jest interaktywny film. Jeśli nie szukasz tego doświadczenia, że grasz tylko dla story tak naprawdę, a gameplay to jest tylko taki przerywnik w tym story, to się pewnie będziesz nudził. Znaczy są tam czasem fajne rzeczy, tam jak się omija zombiaki i tak dalej, ale to tak tylko pierwszych parę razy jest fajnych. Później się trochę zaczyna nudzić jednak. Tam. The Last of Us ci się podoba? Mi też się podoba The Last of Us. Tylko, no mówię, jako gra pod story, a nie pod gameplay. Aha, czyli po prostu nie lubisz symulatorów chodzenia. <laughs> Z tego co rozumiem. Dobra, czy na ciebie będzie ogień dobry? Fuck, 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 fuck. Odjebało jej już na dzień dobry. No halo! One nigdy nie były aż takie agresywne. Co za pojeb. Nie widzę przez tą pałę na twarzy. <laughs> Nie widzę, co się dzieje na ekranie. No podejdź przez ten kamień. Będzie się leczyć, gnój. Ten ogień... Czy ten ogień dał jej zatrucie? Okej. Dobrze wiedzieć na przyszłość. Tak. I ogień tikuje po stówkę. Miałem nadzieję, że mi ten hełm poleci, ale nie. Powinna być kara śmierci, jakby dali ci Dooma i wyłączyli efekt krwi. No Jezu. Dobra, Great Heal. A niektóre gry potrzebują być głównie pod story i akurat The Last of Us mi się pod tym względem podoba. Ale nie lubię strzelać na legendarny? Wielki Miecz Ruin. Okej. Ale no, ja nie lubię strzelać na padzie, więc <clears throat> nawet pod story bym nie zagrał w The Last of Us, dlatego oglądałem lata temu na YouTubie. Jedynkę i dwójkę. Dobra, tu będzie bosik. Weźmy dzidę na niego? Chyba tak. I podejdziemy mu pod stópkę. Okej. A, tak. Fuck. Wychilluj! Ej, mam wrażenie, że wszyscy przeciwnicy w tym modzie są dużo bardziej agresywni. Używają swoich mocniejszych ataków dużo ciężej.
Dużo częściej. Powiedziałem ciężej? I nie da się ich zestagerować. Ten boss już 100 lat temu dostał staggera. Gdyby to była normalna walka. Ten atak, który ja używam, jest bardzo greedy. Bo jak już się zacznie animacja, to chyba nie da się jej przerwać. O nie, ogień. Nie weszło, serio? Dobra. Lubisz lore, na przykład Dark Souls, Bloodborne'a, Elden Ring, Metro Stalker. Ale właśnie, bo to jest różnica między story a lore. Fabuła a lore to jest całkiem coś innego, nie? Więc to trzeba też rozróżnić. I znowu stópki nie zjadłem. <laughs> Da się jakiegoś moda zrobić, który sam mi będzie jadł stópkę za każdym razem, jak będę bossa zabijać? Dobra, zobaczmy ten talizman. Zwiększa atak power o 20%, kiedy masz niższy ten. Czyli nie zmienili tego za mocno. To chyba daje 10% albo też 20%, do maksymalnie 20%. Mech. Dobra, mamy tu chyba już wszystko. <gasps> Jeden dungeon został. Tutaj. <laughs> Nie wiem, czy chcę tam iść, boję się tam trochę iść, szczerze mówiąc. Kto to kurwa krzyczy? <laughs> Uspokój sąsiada. Mamy noc? Mamy noc, dobra, czyli pewnie drą się ci kolesie na krzyżach przybici. Ale czemu ja ich tutaj słyszę? O fuck. Dobra, wydajmy ten hajs. Na dzień dobry. Dalej nie ma 60, fuck. Ej, nigdy nie wiem, czy ja się tu po prostu nigdy nie teleportowałem w to miejsce nocą, czy co, ale nie słyszałem tego w tym miejscu nigdy. Dobrze, soczek, prąd, Order's Blade i lecimy. Nie mam łuku żadnego, prawda? Cały czas. Do góry z powrotem. Nie mam, bez łuku tam nie wchodzę, muszę mieć łuk jakiś. Pójdziemy na plażę, bo tam na pewno jeden vendor łuk sprzedaje. A, tu jest na plaży jeszcze dungeon w ogóle, dobra, to zrobimy ten dungeon. Bo tam w sumie jest jeden z kościołów Smoczej Komunii i tam mogę w sumie sobie zgarnąć już jakąś inkantację smoczą. Na razie nie mam Arcane za wysoko, mam na 10, ale tam chyba najniższy, najtańszy z tych inkantacji smoczych, najtańsza z tych smoczych inkantacji jest za 13 czy 14 Arcane'a? <laughs> Przeprowadź się, a nie dziwisz się. Słuchaj stary, ja już taniej nie znajdę mieszkania we Wrocławiu. Niestety, takie mamy czasy. Jak wynajmy są straszne. Ale nie no, tak szczerze, ten, już poza tymi krzykami w Elden Ringu, moja okolica jest może nie najlepsza. Okej. Ale też nie jest najgorsza.
Znaczy zazwyczaj jak jest lato, to u mnie za oknem są imprezy, drechy ciągle techno puszczają i tak dalej. Ale ja zazwyczaj mam słuchawki na głowie, więc mam to w dupie całkowicie. O, jeszcze tarcza jakaś. I łuk, po to przyszedłem. Daj mi 100 strzał, więcej nie potrzebuję. Często u mnie jeżdżą karetki. Nie wiem po co, wolę się nie wtrącać. Często jest też policja. <laughs> Ale ja jeszcze nigdy problemu nie miałem. Dobra, zobaczę, który jest najdroższy, najwięcej many, co zżera. To najwięcej many zżera. A ten gość padł w 3 hitach od bossa w pogrobnie. Może te wormface'y przetestujemy. No, ale no, ceny wynajmu są straszne. W tym momencie prawie połowę mojej wypłaty zżera wynajem plus opłaty. Co jest kurwa straszne. Najwięcej many zżera życie, mordo, dokładnie tak. Dobry wieczór, Saturos. Wystarczy go mierzyć dozymetrem, o proszę. Tylko nigdy nie licz ten na cale. Jak pojedziesz do Ameryki, to masz krótszego wtedy. Dobrze, buffy. Jeden buff. Drugi buff. Trzeci buff. Czwarty buff. I lecimy teraz. A wiecie, jak nazywa się przyrząd do mierzenia chyba kątów? Zakrętów? Kurwimetr. Dobra, hopy poumierały, tam chyba wyżej nic nie ma, więc tam nie idę. I tu już mamy bossa, na którego jak się wchodzi pierwszy raz, <laughs> niemieckie urządzenie, jak mnie mam. Na którego jak się wchodzi pierwszy raz, to można się zakraść na plecy tych skurwieli. Bo jak już później przychodzisz po śmierci na przykład, no to już się nie zakradniesz. Nie myślałem, że aż tyle będzie miał HP. Ja pierdolę. Stop, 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 stop. Daj mi summona przyzwać. To nie, nie, to nie. Gdzie jest mój summon? Halo. Miałem... Dobra, chuj, nie ma summonów. Musimy sobie to zrobić inaczej. Nie podoba mi się ta regeneracja staminy w tym modzie. Bardzo mi się nie podoba. Ja chcę tylko Ady zabić najpierw. Dobra. On ma takie straszne roll catche, że to jest przejebane. Dobra, spokojnie. Drugi bot nie przychodzi, dopóki tam bliżej nie podejdziemy. Teraz sobie ustawię summona. Ja bym chciał... O! Lesser Wormface.
I zobaczymy, jak sobie chłopy poradzą. Idą powolutku. Na summona? No nie, no jak no summons? Ja mówiłem, że z summonami gramy tego moda. Co on tam robi? Wchodzi w ścianę. Dobra. Pokażcie chłopy, co potraficie. Co on tam robi? Ej, halo, typie. Pierun ma jednak ciągle najwięcej damage'u chyba. No bijcie go, co wy robicie? Żygają wokół siebie, kurwa. Jemu nic nie robią. Dosłownie, kurwa, nic. Jak sam nie zabijesz, to nikt nie zabije, no. I weź tu polegaj, kurwa, na innych. Nie wiesz, co się dzieje teraz? Zabiłem sobie bossa. <laughs> Co się ma dziać? I znowu nie zjadłem... No. Dobra, ten summon mi się nie podoba. Zmieniamy go z powrotem na kota chyba. Kot ciągle był najlepszy. Ten w ogóle Beastman czuję, że będzie mega chujowy, ale spróbujemy go za następnym tym jakimś bossem. Dawaj luta. Nie ma luta. O, dobrze. Nie, źle. Halo, chcę dwóch naraz. He. Podoba mi się ten Ash of War, ale chciałbym móc go zmienić. Nawet w sumie nie Ash of War, chciałbym zmienić, żeby moja broń się inaczej skalowała, bo sam Ash of War jest całkiem ciekawy i przyjemny. Tylko chciałbym go zrobić pod skalowanie z wiarą, żeby mieć jeszcze więcej damage'u. Zresztą i tak chyba na razie potrzebuję jakąś osełkę znaleźć, nie? Która pozwoli mi w ogóle skalowania z holy damage'em, czy tam elektrycznym też można chyba zrobić. Dobra, jakie tu mamy komunie? Mamy tak, Flame Breath 12 Arcane, Dragon Claw i Dragon Maw, o Jezu. Mieliście to kiedyś, że tak się na jakąś starszą babę zdenerwowaliście, że chcieliście jej wyjebać? Tak, mieliśmy. Chyba każdy tak miał. <laughs> Dragon Claw OP mówisz? No dobra, to za twoim poleceniem weźmiemy Dragon Claw. Tylko tak, potrzebuję 3 punkty w Arcane teraz wcisnąć. Dokładnie, stare baby jebać prądem. Źródło trust me, bro. Czyli 3 punkty. A, zabraknie, no. Czekaj, czy mam jakieś runki, żeby zjeść? Nie wystarczy. Tam 30 tysięcy mam na level, nie? Dupa. Dobra, to idziemy zrobić tego dungeona, bo ja i tak tu tylko przyszedłem, bo łuk tak naprawdę. Dzięki, że za mnie odpowiadasz, panie streamer, ale zgodnie z prawdą. Dopóki stare baby nie wymrą, to nic się nie zmieni. A wtedy będą nowe stare baby. <laughs> Dobrze, teraz czekaj, tak? Cyk. O, Electrify. Orders Blade.
I go. Teraz mamy łuk, więc możemy tam iść. Jak ktoś nie wie, po co mi łuk, to zaraz zobaczycie. Jeśli nie umrę <laughs> w drodze. Bo to też się może wydarzyć. Dobra. Jestem ciekaw, jak mocno jest zbufowane to gówno. Czy to mnie zabije na strzała, czy jest znerfione tak jak normalnie? Niech wróci i wtedy pobiegnę. Halo? Okej, jedzie.